Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara i witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na moim pierwszym kanale. Klikamy teraz graj, robimy sobie nowe konto w Brawl Stars, moi drodzy, więc zaczynamy. Zbierz wszystkie kostki mocy. Okej, no to zaczynamy. Gotowe, dobrze. Dobra, teraz musimy tak przesuwać. Wiem, bo ruszam się jak nubek i robię w to wszystko jak nubek, ale no ja zawsze tak robię, przyciskam. Nagrywa się to? Tak, nagrywa, no okej. O tak, ja to zawsze robię. I pyk, i pyk. Dobra, S łatwo. Teraz robota. Zostanie. Dobra, wiem jak się robi magię. S. Widzicie, łatwo. Dobra. Dobra, i teraz tu napiszę dajcie mi oj meg. Daj oj dajcie mi meg. Dajcie mi meg. Oj. Zaraz do was wrócę. Okej. To dajcie mi meg. Tak. Dajcie mi meg. Dajcie mi meg. Okej. I dają mi to. Okej. To jest bardzo łatwe, wiecie? Ja umiem grać w starcie. Tu pyk. Jeszcze solo umiem też. Więc zabijanie tych botów nie będzie trudne dla mnie. No chodź tu. S.
Dobra, jaki? Dobra, pyk. Okej, to lecimy tutaj z kolejnym. I tu pyk. 6 już mamy, okej. Siema. Dobra, teraz tutaj do Colta idę. On ma 9. No, łatwo. Łatwo mi poszło. Okej, otworzymy sobie najpierw skrzynkę łokciem. Okej, dobra. Zaraz się widzimy, jak wygram tą grę. Zaczynam kolejną grę, dwie gry zrobimy, a potem odblokujemy nowe rzeczy. Okej, moi drodzy, nagrywa się to. Tak. I teraz odbieram najpierw skrzynkę zadymiarza. Dobra, i teraz nitę. Okej, super. Okej, i teraz teraz tutaj ulepszamy sobie nitę, moi drodzy. Okej, i teraz lecę dalej. Okej, moi drodzy, teraz otworzymy sobie skrzynkę z zadymiarza. Ach, nic nie poszło, okej. I teraz tutaj sobie też otworzymy z karnetu zadymiarskiego i pyk! Okej, Rosa, okej, super, ja jestem zadowolony, super. Okej, to na dzisiaj to tyle, do zobaczenia w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Pa, pa, do zobaczenia, może jutro się coś zmieni. Może zobaczycie więcej pucharków na tym koncie, zobaczymy, pa, pa. To jest może drugie konto, jakby się ktoś pytał. No i do zobaczenia jutro. Kto to wymyślił, za co ta kara?
Aha.
Żeby do szkoły chodził gitara.
A.